Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie przystąpili do Jezusa i zapytali: dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? On im odpowiedział: wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie. Kto zaś nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu, ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani w swym sercem nie zrozumieli. I nie nawrócili się, bym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, i nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie. Szczęśliwe oczy. Dzisiaj tak rozglądałem się, patrzyłem, czy ktoś ma szczęśliwe oczy. I gdzieś w metrze zobaczyłem śmiejące się oczy matki do swojego dziecka, a potem śmiejące się oczy męża do tej właśnie żony, która była matką tego dziecka. Szczęście, które jest przekazywane przez uśmiech, przez oczy śmiejące się, szczęśliwe. Tam, gdzie jest miłość, tam, gdzie jest ciepło, tam jest szczęście. Szczęśliwe oczy. I myślę, że dzisiaj, kiedy rozważamy rolę rodziców Matki Bożej, Joachima i Anny, to musieli na siebie patrzeć szczęśliwymi oczyma. Patrzyli i może tęsknili za dzieckiem, może patrzyli w stronę Boga w jednym kierunku też. A w końcu, kiedy W sposób niepokalany, to znaczy po ludzku, normalny sposób, przez współżycie seksualne Maryja została poczęta, a jednocześnie uświęcona tak, że jako jedyna była zachowana od grzechu pierworodnego. Stała się niepokalanie poczęta w swojej matce Annie. Anna znaczy łaska. Otrzymała pełnię łaski, bez grzechu, aby przygotować ten dom na Boga, który stanie się człowiekiem. I kiedy narodziła się Maryja, to oczy Anny i oczy Joachima rzeczywiście stały się bardzo szczęśliwe. Szczęśliwe uszy, które słyszały może płacz dziecka, ale też i uśmiech dziecka, pierwsze słowa. I kiedy Maryja uczy nas też takiego spojrzenia na Pana Jezusa, adoracji Pana Jezusa, to może tego uczyła się od swoich rodziców. Właśnie takiego dobrego spojrzenia, dobrych oczu. Jakże często demon próbuje wsączyć w nasze serce złe spojrzenie. Spojrzenie, które wynika z zatwardziałego serca. I może tak być, że ktoś będzie słuchał Słowa Bożego, będzie patrzył na święte liturgiczne wydarzenia i nie usłyszy, i nie zobaczy. Będzie na mszy świętej, ale wyjdzie tak, jakby na niej nie był. Bo serce stwardniało, oczy stępiały, uszy się zamknęły i stępiały. Oczami nie widzą, uszami nie słyszą, bo serce jest jakby skserowane, bo po grecku zatwardziałe serce to jest taki kseroks, takie twarde, które się nie zmienia. I dzisiaj Pana Jezusa prosimy, aby użyźnił to serce. Kiedy spotykają nas trudności, a spotkały też Joachima i Annę, bo z tego, co nam tradycja przekazuje, to dosyć długo musieli czekać, modlili się. Według jednego z apokryfów Joachim aż 40 dni pościł na pustyni, właśnie po to, żeby w tej intencji, aby narodziło się dziecko, aby przyszło na świat. I po tym skruszeniu serca, takim oddaniu serca pod panowanie Boga, przychodzi łaska. Natomiast serce, które jest nastawione na to, żeby żądać, domagać się i być niezadowolonym wobec Boga, takie serce nie otrzyma łaski. Bóg pysznym się sprzeciwia, pokornym łaskę daje.
I dzisiaj prośmy o taką łaskę duchowych oczu, duchowego serca, właśnie duchowych uszu, które rozumieją, co słyszą i przyjmują do serca to, co Bóg do nich mówi, czyli wprowadzają w czyn. Co to znaczy wcielenie? No, to znaczy, że Słowo staje się rzeczywistością, staje się życiem człowieka. I kiedy my przyjmujemy Słowo i kiedy przyjmujemy poprzez oddanie siebie, tak jak Bóg siebie daje w Komunii Świętej, my też zaczynamy Bogu się oddawać na własność, to wtedy Bóg rzeczywiście nas przemienia i czyni nasze oczy szczęśliwymi. Kiedyś opowiadała założycielka takiej wspólnoty narkomanów Cenacolo, siostra Elwira, że pojechała kiedyś do Brazylii. Tam w Brazylii w fawelach są biedne dzieci, osierocone, często żyjące z żebrania, z kradzieży. I jest taki ksiądz, który te dzieci do takiego sierocińca gromadzi i tam mają możliwość codziennie adorować Pana Jezusa. I te dzieci same postanowiły, że nie tylko w dzień będą adorować, ale też i w nocy wstają, mają dyżury. A więc adoracja Najświętszego Sakramentu jest całodobowa. Kto adoruje? Te małe dzieci. Bo mówią, jak to? Pan Jezus sam zostanie? I ta siostra Elwira, która widziała wiele dzieci na świecie, bogatych rodzin, mówiła, że nigdzie nie spotkała tak szczęśliwych oczu, jak te oczy tych dzieci, które adorują Pana Jezusa. To jest wielki dar, przekazać takie szczęście tym dzieciom, pokazać Pana Jezusa. Kiedy człowiek jest zapatrzony na zło, w tablet, w smartfon, w komputer, w telewizor, na różne złe, grzeszne sytuacje, to zaczyna to na niego oddziaływać. Staje się tym, na co patrzy. Jego spojrzenie staje się smutne. Widzi zło, dostrzega wszędzie zło. Może trochę tak jak w tej bajce Hansa Christiana Andersena o Królowej Śniegu, gdzie szatan i demony wymyśliły takie lustro, które powiększało zło, a pomniejszało dobro. I chciały, żeby Pan Bóg się w tym lustrze przejrzał. Anioł, który bronił dostępu do Pana Boga, stłukł to lustro i z płatkami śniegu kawałki tego lustra spadały. I w tej bajce bohater Kaj zaczął widzieć, ponieważ do jego oka wpadła właśnie cząstka takiego lustra i wszędzie widział zło, był smutny.
Ale na szczęście spotkał Gerdę, która swoją miłością, swoim ciepłem, innym spojrzeniem na świat spowodowała, że wypłynęło to zło z tego jego spojrzenia przez łzy. Dzisiaj prośmy przedstawiennictwo Joachima i Anny o takie szczęśliwe, dobre oczy, o takie szczęśliwe uszy, które będą zasłuchane w głos Pana Boga, który będzie nas bezpiecznie prowadził do nieba. Szczególnie dzisiejszym solenizantom, Joachimom, szczególnie Annom, bo najwięcej w Polsce jest kobiet, które noszą to imię, również Hannom, bo Hanna to jest hebrajskie to samo słowo co Anna, a oznacza po polsku łaska. A największą łaską, jaką jest dla człowieka, która go uszczęśliwia, to widzieć Boga. Mówimy, że w niebie będzie visio beatifica, czyli widzenie uszczęśliwiające. I tego życzę już tutaj na ziemi, żeby to widzenie obecności Boga sercem kochającym było możliwe coraz bardziej dostrzegać ślady Pana Boga, Jego obecność. Niech już tutaj na ziemi się to serce napełnia szczęściem, a w wieczności niech to szczęście będzie pełne. I na tę drogę widzenia szczęśliwego, szczęśliwych oczu, szczęśliwych uszu przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości, zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.